Dzień dobry, nazywam się Joanna Nikitiuk-Kozyra i pracuję jako Account Representative w Amazon. Dzisiaj zapraszam na film, jak zakończyć proces rejestracji konta sprzedawcy dotyczący dokumentów dodatkowych wymaganych podczas weryfikacji tożsamości sprzedawcy. W tym filmie omówimy takie zagadnienia jak czym są i dlaczego należy dostarczyć dodatkowe dokumenty oraz jak poprawnie przeprowadzić weryfikację tożsamości, a na koniec prezentacji zapoznamy się z często zadawanymi pytaniami. Dlaczego wymagane są dodatkowe informacje? Zgodnie z przepisami Unii Europejskiej Amazon Payments Europe wymaga od sprzedawców podania informacji o sobie i swojej działalności, aby mogli oni rozpocząć sprzedaż w Amazon i otrzymywać wpływy z transakcji na rynkach Amazon Unii Europejskiej. Oznacza to, że w Amazon może wymagać weryfikacji informacji podanych przez Państwa podczas procesu rejestracji konta poprzez zażądanie określonej dokumentacji, takiej jak dokumenty tożsamości, licencja na prowadzenie działalności i lub wyciągi bankowe jako dowód własności. Otrzymasz powiadomienie, gdy taka weryfikacja będzie konieczna. Pamiętaj, aby upewnić się, że podane przez Ciebie informacje są dokładnie zgodne z Twoimi dokumentami prawnymi. Upewnij się, że nie zakrywasz numeru ID, wysyłając swój dokument identyfikacyjny. Wskazówki dotyczące procesu weryfikacji tożsamości. Podczas weryfikacji konta konieczne będzie złożenie dwóch dokumentów. Dokumentu tożsamości, może to być paszport lub dowód osobisty, oraz dokumentu dodatkowego, wyciągu z rachunku bankowego lub wyciągu z karty kredytowej. Aby bezproblemowo przejść weryfikację, bardzo ważne jest, aby przesyłać tylko prawidłowe typy dokumentów. Następnie przyjrzymy listę wymagań i wskazówek, które pomogą Ci przejść przez ten proces. Niezależnie od rodzaju wybranego dokumentu, paszport lub dowód osobisty, obowiązują następujące wymagania. Dokument tożsamości powinna przesłać osoba, która rejestruje konto i występuje jako główna osoba kontaktowa. Dokument musi być nadal ważny, to znaczy nie wygasł, nie został zastrzeżony, ani nie został cofnięty. Musi też zawierać zgodne informacje, takie jak numer identyfikacyjny lub imię i nazwisko, które zostały już użyte do rejestracji w celu sprzedaży w serwisie Amazon. Widoczny musi być też cały dokument, co oznacza, że na przesłanym obrazie, skanie, widoczne są wszystkie cztery jego rogi. Dokument należy przesłać w wysokiej rozdzielczości, w kolorze i bez zakłóceń. Nie może być pochylony, niewyraźny ani przecięty.
Podsumowując, dopuszczalne dokumenty to paszport, który wprowadzany jest w Seller Central jako paszport, a w celu podania numeru identyfikacyjnego podajemy numer paszportu. Drugi dopuszczalny dokument to krajowy dowód osobisty. Wprowadzany jest jako krajowy dowód osobisty, a numer identyfikacyjny, który wpisujemy w Seller Central, to numer dowodu. Zapoznajmy się teraz z dwoma najczęściej zadawanymi pytaniami dotyczącymi procesu weryfikacji tożsamości. Pytanie pierwsze. Co mam zrobić, jeśli mój dokument identyfikacyjny wygasł? Jeśli dokument identyfikacyjny, który planowałeś, planowałaś przesłać, jest nieaktualny, rozważ przesłanie jednego z alternatywnych typów dokumentów identyfikacyjnych. Na przykład, jeśli paszport wygasł, zamiast niego możesz przesłać krajowy dowód osobisty. Jeśli nie masz ważnego dokumentu tożsamości, musisz wystąpić o jego wydanie i kontynuować proces weryfikacji konta po jego uzyskaniu. Pytanie drugie. Mój paszport został odrzucony, ponieważ nie pasuje do informacji zarejestrowanych w serwisie Amazon, ale nie mogę znaleźć rozbieżności. Najpierw upewnij się, że dokument został wprowadzony w odpowiednim polu, to jest paszport w polu paszportowym. Jeśli nie, po prostu prześlij ponownie ten sam dokument, wprowadzając go w odpowiednim polu. Innym powszechnym błędem jest to, że imię lub imiona i nazwisko nie występują w dokładnie takiej samej kolejności lub takim samym formacie jak w dokumencie tożsamości. Upewnij się również, że numer identyfikacyjny podany w Seller Central odpowiada przesłanemu dokumentowi tożsamości, numer paszportu lub numer dowodu osobistego. Na tym zakończymy nasz film. Dziękuję za uwagę i życzę udanej sprzedaży.